Hejka moi drodzy, z tej strony Angela i witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku tą giereczkę zaproponował mi Rajpir, żebym sobie w nią zagrała. Mm, jedynie co o tej grze wiem, to wiem, że to jest gra horror. Nie wiem, czy jest straszna tak naprawdę, nie wiem, w ogóle nie odpalałam jej. Pierwszy raz odpalę razem z wami. Także co? Zaczniemy sobie w nią grać, prawda? Także klikamy play, high, low, nie, niech będzie, no nie będą takie ustawienia, jakie są. Dobra, kontynuuj. Okej. Granny czy Greeny e, jest crazy. Dobra, mamy tylko pięć dni. E, no to zaczynamy. Dzień pierwszy. W ogóle chyba mogę ściągnąć słuchawki w sumie, bo i tak w słuchawkach nic nie słyszę. A giereczka, wiecie, jest na telefon. To chodzimy sobie i co mamy w ogóle zrobić? Mamy łóżko. Aha, to możemy się schować, bo tu... Aha! To jest coś strasznego. Leave this home. Tak, tak? Leave this house. No właśnie, chciałabym. Nic nie ma. Chyba nie wiem, czy ja tak mogłam to przewrócić. Ale dobra. Otwórzmy to. O kurde, nie! My chyba mamy uciek... Nie nas zabił. <laughs> To jest... To, to jest chyba jakiś dziadek czy coś. Nie wiem. Aha. Dzień piąty, drugi? Gdzie my się budzimy? A znowu w tym samym miejscu, tak? Okej. No, czyli tutaj wiemy chyba, że już nic nie ma, tak? Wyjdźmy sobie stąd. Pójdźmy obok. O kurde. To co to jest? <laughs> To się trudno w ogóle steruje. Ja nie lubię taki... O, o. To... O kurde, jak mnie przestraszył! Mądre to? Niestety, ale muszę powiedzieć, że w tej grze są reklamy. Szkoda trochę, bo już wydawała się gierka całkiem sponio. A tu takie coś. Ale w ogóle, jak my możemy w ogóle wyjść z tego domu? Tego nie rozumiem. Dobra, tu byliśmy. Co to w ogóle jest? Tu możemy chyba się schować. Tak, tak, bo on do nas idzie.
Idź stąd, dziadziuś. O ja... O kurde! No nie gad... No nie gadaj! Um, coś poszło nie tak. Bo dzień czwarty. Wejdź pod łóżko. Dźwięk nie jest za fajny. Dobra, wyjdźmy. Kurde. Możemy się gdzieś schować? A! No kurde! On cały czas jest za nami! Ostatni dzień. A to co, my mamy po prostu... Po prostu mamy uciec z tego domu? Czy mamy czegoś szukać? Jakieś poszlaki czy coś? O kurde. No nie. Dobrze, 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 Angela, spokojnie. To jest tylko gra. Czyli my chyba mamy znaleźć po prostu do tego klucz jakieś. Albo coś w tym stylu. Tak mi się wydaje. Jaki on jest okropny, ten dziadek! No i game over. Nie, nie, spróbujmy jeszcze raz. O kurde, on tu idzie już. Musimy się schować. Pod łóżkiem. Schowajmy się. Idź stąd. Tak szybko. Uciekajmy. O kurde, nie! Idź stąd! Kurde, mieliśmy już coś. Spróbujmy jeszcze raz.
Książkę. Trzeba uciekać. O kurde, nie, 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 nie. Uciekaj! Pod łóżko. Gdzie on jest? No co my z tą książką mamy zrobić? Mamy książkę, no i co ona nam da? O kurde, no nie, no spadłam. Dzień trzeci. O, <gasps> on idzie za mną. O kurde. O nie, nie, nie. No nie, no to się nie da tego przejść przecież. Nie rozumiem. O tu w tym pokoju. O, mamy klucz. Pójdźmy pod łóżko. Co my tym kluczem możemy zrobić? Nasuwajmy się. Przeszedł gdzieś. Kurde. Idź stąd, gościu. Widzę cię. Chodźmy tu. Coś tu się rusza.
Poszedł? Kurde, jest tu. Kurde. O nie, weszliśmy w zaułek. <laughs> Zamknięty zaułek. Dobra, ostatni dzień. Jak się nie uda, no to niestety. Nie wiem, czego ja mam tutaj szukać tak naprawdę. To był ten klucz. Nie pamiętam już, nie pamiętam już nawet, gdzie on był. Słyszycie tą muzę? Bo on za mną szedł. To nie było mądre. To nie było mądre. No co ty gadasz? On mnie przyjedzie. Dobra, ta gra jest okrutna tak naprawdę. Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa!